Zobaczcie tam co chodzi, nie? No tego to się nie spodziewałem, że zobaczę tygrysy. Także po, naprawdę super miejsce. To dopiero się zaczyna, kurde. Zobaczcie tutaj coś pięknego. Normalnie nad wami jest tafla wody. No i tutaj są morskie. Zobaczcie, rafa koralowa i morskie ryby. O, też jest rekin jakiś. Przepiękne. O, to też się widzę tam ciągnie całe, zobaczcie. Wow, ale tu jest... No rewelacja, normalnie nad wami pływają te ryby, nie? Zobaczcie. Coś pięknego. O, się właśnie kawą oblałem. <laughs> Nie da się wszystkiego naraz robić, bo to widzicie, później wychodzi. No i po koszulce poleciało. Look what I did. Coffee on me. Dobra, idziemy dalej.
Tutaj zobaczcie, jest motylowiec. Przepiękny. O, tu są dwa nawet. Jest jeszcze jeden. To są ryby, które y, mają truciznę w tych końcówkach płetw. <laughs> Zobaczcie, kolejny tunel taki się trafił. Ale tu jest pięknie. Powiem wam, że tutaj będę naprawdę często, często przyjeżdżał. Bo jeżeli chodzi, wiecie, o jakiś relaks, takie obcowanie z naturą i to z taką naturą, której na co dzień no nie, nie ma, nie ma szans, żeby gdzieś, wiecie, no zaobserwować i pobyć w takim, w takim otoczeniu, nie? Tych ryb, tego, tej wody. Tu pachnie w ogóle taką, wiecie, taką, o, patrzcie, płaszczka, taką solą, nie? Mors, taką morską wodą. Zobaczcie, jak sobie płynie pięknie. Szybuje, nie? No, przepiękne miejsce. O, tutaj ten Titanic zatonął. <laughs> Także jak ktoś szuka Titanica, to już wiecie, gdzie jest. W Siem Reap. No zobaczcie, tutaj macie taki jakby e, basen, e, wiecie, otwarty i normalnie możecie, o, patrz, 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 one tu normalnie podpływają, żeby coś do jedzenia dostać, nie? Ale jest na, narysowane, żeby nie wkładać tam palców. Ale zobaczcie, no super, super, nie? Naprawdę to miejsce jest rewelacyjne. Słuchajcie, jak ktoś tutaj jest w Siem Reap, to musi tu po prostu przyjechać, nie? Bo to jest no, coś pięknego. Zobaczcie, rekiny normalnie na wyciągnięcie ręki, nie?
No, tu macie naprawdę dużo, zobaczcie tam jak. Dużo gatunków jest tutaj tych ryb morskich. Ja na morski tak się nie znam, ale no przepiękne, przepiękne doświadczenie. Zobaczcie. Tu jest jeszcze coś. <laughs> No zobaczcie, tygrysy normalnie sobie tutaj chillują. Powiem wam, że temperatura teraz jest tak wysoka. Ze mnie to normalnie, zobaczcie, się leje, nie? Słońce wyszło dzisiaj. Miałem dobre, dobre przeczucie, że pogoda będzie super na taki wypad właśnie. Także idziemy dalej, zobaczymy, co tam jeszcze będzie. No zobaczcie, idzie się przywitać. Andrzej, chodź. <laughs> Andrzej. Andrzej tam w dupie ma wszystko tam. Zobaczcie, Andrzeja złapałem tutaj. <laughs> Ale mu gorąco dyszy, biedny. No, byś do jakiejś wody sobie wskoczył, tam mają wodę. Zobaczcie, jest tutaj cały taki wodospad. Tutaj jest woda jakaś taka. Jeziorko takie mają. Także, o! Czarek z Andrzejem przyszli tutaj. No. Przepiękne, nie? Zobaczcie, jak się bawią. Uuu. Ale to są potężne koty. A to para jest, zobaczcie, zakochańcy. Ale super ujęcie. Widzicie, jakie macie ujęcia ze mną tutaj? Normalnie jakbyście Animal Planet oglądali.
Także docencie to, co dla was robię. <laughs> Bo to nie są łatwe rzeczy, nie? Wiecie, tak się wydaje, że a, tak sobie nagrać takie coś tam, to, to jest prosto, takiego vloga nagrać. To nie jest takie proste. Polecam każdemu włączyć kamerę i spróbować, nie? Ale ujęcie rewelacja, nie? No, zobaczcie, jak się zaraz go gryzie. <laughs> Mówi, kurde, już Andrzej przesadzasz. Ile będziesz lizał? <laughs> No, widzicie, już za długo to też niedobrze, nie? Ale piękne kocury. Dobra, damy już im spokój. Niech się tam gryzą. Idziemy dalej. A tu mamy trzech muszkieterów, zobaczcie. Niedźwiadki. <laughs> No. Jest tych zwierząt tutaj. Także idziemy dalej, zobaczymy, co tam dalej jeszcze mają ciekawego.
ចេះក្តៅដែរតាអូគេមកស៊ីចំណី អូ
Uuu. They're gonna eat now, I think.
Yes.
Zobaczcie, majster karmi tutaj. Uuu. Co tam, ryby im rzuca? Rybki chyba im rzuca. No, zobaczcie. Ale ich tutaj wypłynęło teraz. Uuu. How was it? E, krok, krok,
ក្រពើ
krok ball.
យេអាយ៉ូ
Co, co on taką rybką się naje? To przecież nie naje. No musicie mu tam rzucić, kurczę, parę kurczaków tam, a nie majster rzuci.
O. Widzicie, Animal Planet normalnie. Ale zła. No i co, zła praca? Powiedzcie mi. Sobie tak obcować ze zwierzętami. Spokój, cisza. Sobie tutaj o. Majstry pracują. Na luzaku. dziesięć, ten points.
Yeah.
ten points shot. No. Coś pięknego.
លីឥឡូវបងបងឡើងទៅបងមានលុយណាទៅចាក់សាំងទៅដល់កពតអូនសម្លាញ់
អូយខ្ញុំខ្ញុំចេញថ្លៃសាំងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់អត់ទាន់មកមើលឥឡូវយើងមកដល់ពាក់កណ្ដាលផ្លូវហើយ ហើយទេទៅមិញហ្នឹងគាត់មកក៏តដល់នេះផងនឹងស្អីដល់ ស្អី ស្អីទេខ្ញុំថាយកអ
អឺ ឥឡូវ ចាំ ឥឡូវអូនឯង អូនឯង
សដា សដាមិនថាមានភូមិឃុំមានខេត្តហ្នឹងទេ បើដល់
ឥឡូវ អូនឯងនៅណា
ខ្ញុំមកដល់ពាក់កណ្ដាលផ្លូវហើយបង
អូពាក់កណ្ដាលផ្លូវឯងមិនបាច់ឡើងចុះទេឡើងទៅទៅកុំឲ្យពិបាកវែងឆ្ងាយពាក់កណ្ដាលផ្លូវអីប្រើពេល
Wracamy już z tego zoo. Powiem wam, że naprawdę było super. E, bardzo dobrze wydane pieniądze. Mm, Powiem wam, że naprawdę bardzo jest to taki czas relaksujący. E, super właśnie, że te, że te e, krokodyle tam żeśmy zobaczyli, jak karmi. Także też dosyć fajne doświadczenie, wiecie, takie <clears throat> coś innego. Do tego no te, te akwaria wodne, no rewelacja, ja tam głównie pojechałem właśnie dlatego. E, Tam tych zwierząt za bardzo nie nagrywałem później, tam było trochę i, i, i papug jeszcze, i jakichś tam e, innych zwierząt, ale nie nagrywałem już tamtego, bo <clears throat> głównie zależało mi właśnie na, na, ty, na, ty, na tych rybach, nie? Także wracamy tutaj właśnie już z koleżanką, pojedziemy coś jeszcze zjeść. E, no super, super czas. You wanna say bye bye?
Bye bye, thank you. I hope you come to enjoy in Cambodia because Cambodia very friendly, very nice people.
Yes, exactly.
Yes, yes, thank you.
And if somebody comes and we want to try to visit places with you, I will always uh, give the number and and you can uh, show around the places.
Yes. Yeah. Yes. Yes.